Z kulturą przy stole. Jedzenie jest ważne i chodzi w nim też o to, żeby ładnie nakrywać do stołu i nie mlaskać. Poznacie kilka prostych zasad, stosując je, zamienicie jedzenie w dużą przyjemność. Po pierwsze, jedzmy na siedząco przy stole. Biurko w domu czy kolano to nie to samo co stół. Jedząc na stojąco, jemy o wiele szybciej, a przez to może nas rozboleć brzuch. Zadbajmy o wygląd stołu, przy którym jemy. Zbierzmy to, co na nim niepotrzebne i nakryjmy go zgodnie z zasadami savoir-vivre. Najpierw płaskie talerze do drugiego dania, potem głębokie na zupę. Sztućce rozkładamy zawsze tak samo, nóż po prawej stronie, ostrzem w stronę talerza. Widelec po lewej, a łyżka obok noża, bo to jej będziemy używać jako pierwszej. Nad nimi, po prawej stronie, szklanka na coś do picia. Gdy dołożymy serwetkę i na przykład zapalimy świeczkę, robi się miło jak na przyjęciu urodzinowym. A każdy by chciał, żeby urodziny były codziennie. Zobaczcie, mogą być. Wyłączmy telewizor, żeby nas nie rozpraszał, bo wspólne jedzenie przy stole to świetna okazja do rozmowy. Rozmawiajmy o tym, co nas cieszy i jest przyjemne. Te trudniejsze rozmowy o naszych problemach, psikusach i uwagach w dzienniczku zostawmy na inne okazje. Podając coś na stół lub kiedy chcemy nalać komuś wodę do szklanki, stajemy za nim z prawej strony. Sztućce trzymamy tak, jak leżą na stole, czyli łyżkę i nóż w prawej ręce, a widelec w lewej. Jeśli zjadamy coś, do czego nie potrzeba noża, na przykład kopytka, widelec przekładamy do prawej. Serwetkę kładziemy na kolanach, żeby nie pobrudzić ubrania, gdy coś spadnie lub kapnie nam ze stołu. Używamy jej też do wycierania ust w trakcie posiłku. Nie zjadamy na właściwie. Mlaskaniu, siorbaniu, cmokaniu mówimy nie.
Jeśli coś, na co mamy ochotę, stoi po drugiej stronie stołu, ładnie prosimy o podanie nam tego. Pomóżmy też innym. Nie nakładajmy sobie za dużo na talerz. Dzięki małym porcjom zjemy tyle, ile trzeba, a jeśli będziemy mieli ochotę na więcej, zawsze możemy sobie dołożyć. Kończmy wtedy, gdy wszyscy zjedzą i razem odchodźmy od stołu. Kiedy chcemy odejść od stołu szybciej niż inni, musimy zapytać o zgodę mamę, tatę czy innego dorosłego. Wiem, że przygotowanie posiłku wymaga sporo czasu i pracy. Dziękuję tym, którzy go zrobili. Rodzicom, dziadkom i paniom kucharkom w szkolnej stołówce też.